Pod ostatnim filmem zostawiliście sześć tysięcy pięćset łapek w górę, więc dzisiaj muszę zdobyć sześć tysięcy pięćset bloków złota. Do tego będziemy potrzebować gigantycznej farmy. Na dziesięć tysięcy łapek w górę zrobię to, o co prosicie cały czas, czyli wielką kopułę. Wszystko jest w waszych rękach. Lecimy. No i jesteśmy na naszym świecie, ale jak widzicie, szalkery są puste, więc na samym początku musimy zebrać itemy, dzięki którym będziemy mieć coś więcej niż tylko złotą zbroję. Tak, to jest jedyna rzecz, jaką mam złotą obecnie. No więc, wyświetla wam się lista materiałów, no i właśnie te materiały będziemy musieli znaleźć. Jeżeli chodzi o tą dziurę, to ktoś zaproponował, żeby tu wszędzie zrobić beacony, bo mamy ich, no, no mamy ich dużo, co prawda mamy dużo czaszek, ale jeżeli teraz zejdziesz i zostawisz łapkę, to niebawem zrobię live, na którym wszystkie czaszki zamienię oto w takie beacony. No ale dzisiaj przyda nam się trochę pustych szalkerów na pewno, więc myślę, że to jest wystarczająca ilość. A i mam ze sobą jeszcze czerwonego szalkera, w którym mamy y, fajerwerki zapasowe. Więc zacznijmy od takich łatwych itemków, a potem będziemy przechodzić do coraz cięższych. Na pewno jakieś building bloki się przydadzą, więc tyle powinno być ok. Kolejną rzeczą jest zapalniczka. Hmm, dużo hopperów i skrzyń. A ja wiem, gdzie to możemy pozyskać na naszym świecie. O, pod tą farmą właśnie. Jak wiecie, mamy tu dużo T N T, jak nie widziałeś, to zobacz poprzedni odcinek. Ale tutaj jest dużo skrzyń. I tutaj są żelazne bloki. A to nam pozwala rozłożyć bloki i zrobić hoppery. No, zrobimy tak trochę więcej niż jest pokazane. Tyle hopperów wystarczy. <laughs> Dobra, mamy hoppery i skrzynię. Nie wiem po co, ale jest dirt potrzebny. No to zbieram, co mam zrobić. No i zostały same ciężkie surowce, których nie mamy. Więc zajmijmy się najpierw karpetem. Więc yy, najłatwiej będzie znaleźć jakieś owce chyba. Ej, widzowie, czemu nie da się małych owiec obcinać? No i mamy na styk. I do szalkera. Dużo trapdorów, więc y, sesja z drzewem jak zawsze tam. Dobra, czas na pierwszą partię kraftowania. No i z pierwszej partii mamy pięćset dziewięćdziesiąt sześć sztuk. No to nam wystarczy. Ale wykopię jeszcze jedno drzewo, żeby na potem mieć drewno, bo to się na pewno przyda. Dobra, kolejną rzeczą na naszej liście jest szkło, więc idziemy do endu. O, obsydian biorę, przyda się na potem. <laughs> Dobra, pytanie, ile tam jest szkła? A raczej, ile tutaj zostało piasku? Dobra, myślę, że jest tutaj tysiąc piasku. Ale zanim to przepalimy, no to niestety musimy wykopać jeszcze dużo obsydianu. A dokładnie dziesięć staków obsydianu, czyli to wszystko. Nie chce mi się tu beacona przynosić, więc ja sobie teraz chwilę pokopię. I ostatni klocek. Pyk. No to cały obsydian też mamy. A tak wygląda teraz ten filar. No trochę stracił, ale nie za dużo. Teraz musimy przepalić ten cały piasek węgla, jak zawsze mamy z naszej super farmy. Jeżeli ktoś nie wie, o czym mówię, no to odcinek widzi na ekranie. No to teraz po prostu czekamy.
No i mamy całe szkło. Jak wiecie, szkło na moim teksturpaku jest niewidoczne, chyba że jest kolorowe. A jako że mamy farmę golemów, no to czerwone musi być. No i pyk, kolejna rzecz. Okej, teraz będzie nam potrzebne siedemnaście jajek żółwi. I to wygląda jak plaża, gdzie żółwie mogą być, ale niestety ich nie ma. I nienawidzę w Minecrafcie bawić się z żółwiami, no nie, nienawidzę. Jest żółw, są dwa żółwie, dobra, stójcie, tylko one jedzą seagrass, więc musimy to pozyskać. Nie uciekajcie już do wody, macie, cyk. Najlepiej by było ich odgrodzić szybko, więc szybko ich odgradzamy, żeby oni nie uciekli do wody, bo jak uciekną, to będzie tragedia. No i teraz muszą robić tylko i wyłącznie jajka. Pytanie, czy jest tutaj więcej żółwi? Jest, dobra, żeby poszło to szybciej. Szybko, więzienie dla żółwi, szybko. I teraz silk touchem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A u was malutko tych jajek, nie postaraliście się. Róbcie dalej. Są kolejne. Uuu, cztery? No nie wstydź się, nie wstydź się, daj nam jajka. Ej, poszło szybko strasznie, mamy wszystko. Mamy osiemnaście, tutaj jest kolejne dziewiętnaście, dwadzieścia, dobra, to wystarczy. Ej, poszło mega szybko, zawsze tak długo, tyle duż, tak dużo czasu mi na tym schodzi. No i do shulkera. I zostało czternaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt magma bloków. Zostało czternaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt magma bloków, czyli tyle shulkerów musimy wypełnić magma blokami, ale zanim to zrobimy, mamy słabe buty. Przyda nam się coś, dzięki czemu nie będziemy dostawać obrażeń. Ale przyda się trochę lapisu pewno, więc kopiemy. Z fortunką to idzie mega szybko. Zabieramy trochę sufitu. <laughs> No i enchantujemy. Pierwsze nie, ciekawe za którym razem. Drugie nie, trzecie nie, czwarte nie. No co jest? Wiesz co, ja nie wiem, czy to się w butach da dostać, więc ja bym, ja bym jednak książki enchantowała. Ech, cały level na to pójdzie, coś czuję. Co jest? Nigdy tego nie trafię. Dobra, ja widzę, że chyba tego się nie da zaklnąć, tak mi się zdaje, ale nie jestem pewna, nie jestem pewna. Da się to wytradować podobno, więc może ktoś sprzedaje. Nie, z moich villagerów każdy jest głupi, więc idziemy do wioski, która jest tam i może tu są jacyś mądrzy villagerzy. No to stary, zaczynamy zabawę. Piąty mending, no nie, co jest? Szukanie tego enchantu to była najgorsza decyzja w moim życiu. Jest, nareszcie. Dobra, idę po rzeczy. Dawaj mi dwie książki. Nara. Dobra, łączymy to z tym, to z tym, to z tym i to z tym. No i to są buty, które możemy nosić. No i teraz jak staniemy, to nas nie bije. Nice. Więc ostatnia rzecz na naszej liście. No i teraz tak będzie wyglądać moja godzina. W ogóle można by było odpalić timer i zobaczyć, ile to będzie trwało. Czas start. No, lecimy. Widzimy się, jak zbiorę wszystko.
Tyle wystarczy, bo mamy wszystkie shulkery plus sto, to moim zdaniem możemy wracać do bazy. Jeszcze na sekundkę tylko end, bo potrzebujemy troszeczkę pereł, żeby dostać się na sufit netheru. Dokładnie tak. Teraz tutaj odpalamy portal, a tutaj zbudujemy naszą farmę. I to pokażę wam chyba w timelapsie. No i tutaj możecie zobaczyć proces, jak robię tą farmę. Na samym początku są wielkie pilary z obsydianu, które potem będą portalami, w które będą wpadały pigmeny i będą teleportować się na zewnątrz, czyli do overworldu. W środku są trapdory, a w tych trapdorach znajdują się jajka. Właśnie dlatego pigmeny idą do środka. Następnie około trzydzieści platform, ponieważ na tych magma blokach będą mogły się respić tylko pigliny. I wykładanie tego to był najdłuższy proces, ale kiedy dobiliśmy do ostatniej platformy, wyłożyłam wszystko u góry karpetami, żeby nie zrespił się tam ghast i dodałam szkło. No i to chyba tyle. No i jest, po wielu godzinach udało się to skończyć i teraz możemy sobie pójść na miejsce do awczenia i zobaczymy, ile w godzinę uda nam się zdobyć złota. Także zaraz się widzimy, tylko ustawię timer. Czas, start. No i minęła godzina, więc możemy zatrzymać timer i zobaczyć, ile wyprodukowaliśmy. Jakby się ktoś zastanawiał, gdzie się zbiera te całe złoto, to o, w tym czymś. Potem wam pokażę, jak tu pigliny spadają, ale najpierw... O, farmę emeraldów możemy też tu zrobić przy okazji. Dobra, także crafting. I skoro jedna prawie skrzynia się wypełniła, to mamy tu raz, dwa, trzy, cztery godziny awczenia. Ale zobaczmy, ile z godziny zebraliśmy. No i ja już znam wyniki. Tyle złota się udało zdobyć, co daje nam ile bloków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest to dokładnie trzysta trzynaście bloków, więc czeka nas około dwadzieścia godzin awczenia, także A F K time. Tak możecie się zastanawiać, na co patrzycie i to właśnie jest nasza farma złota, teraz na serwerze razem z Sandrą i Sandra stoi na farmie, a to tylko po to, żebym wam mogła pokazać, jak to wygląda z tej strony, a robi to wrażenie. No jak też zauważyliście, jest dzień tysiąc dwunasty, mało tego, nie mam na sobie setu, nie mam go też nawet w E Q, ponieważ padłam i cały set został stracony, tak jak kilof netherite'owy, no niestety awczyłam i fantomy mnie zepchły i no i niestety wszystko zostało totalnie zepsute. Ale nie spotykamy się tutaj bez powodu, ponieważ są tutaj skrzynki. Ha! Pusta. A nie, kilo przeżył, dobra. Ale mamy tu dwie skrzynki, w jednej jest full bloków złota, a w drugiej prawie full, co oznacza, że wykonaliśmy zadanie. Jej! Jeżeli ci się podoba, to zostaw łapkę, bo te odcinki naprawdę sporo kosztują. Mówię oczywiście o czasie. Także trzymaj się, do zobaczenia i papa, pa, uderzę w ścianę, koniec.